Witajcie wszyscy, z tej strony Sarlen i Destiny 2. Od ostatniego nagrania troszkę się zmieniło, troszkę parafrazując pewnego imperatora, obrosłem w siłę. Czy tam, no tam chodziło mi o Kalusa, że on tam grow fat in strength, something like that. Się pozmieniało. Przemianowałem się na tego ognistego czarownika, nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa. Dawnblade, Ostrze Świtu. Z tym, że jest to środkowe drzewko, więc Studnia Brzasku się nazywa. Mam przy sobie na przykład broń boczną, samotnik. Mam opadającą gilotynkę, jak już widzicie na plecach. Jotun. Całkiem fajna broniałka, jak się okazuje. Mówię, że nie ma katalizatora, ale może kiedyś go dostanie.
Nie jesteś tu bezpieczny. Mów, nie czekaj.
Zobaczymy. Jesteśmy w trakcie festiwalu Zagubionych, Straconych.
Tak, strażniku?
Festival of the Lost. Można to tłumaczyć. Robiłem się zabandażowanego duszka.
Idź i doprowadź to do końca.
I miotły. To jest dawna miotła, kupiona jeszcze za pył. I przypadkiem zrobiłem szturm. Ten, który miałem zrobić tutaj, ale go akurat nie nagrałem. Niestety. Też jest ładny pojazd.
Powróciłeś.
Więc jesteśmy już po tym szturmie, zabiliśmy Hashladun i lecimy dalej.
Piramida załamuje się pod ciężarem naszego postępu. Z każdym zwycięstwem jesteśmy coraz bliżej jej pokonania. Łupy zebrane po śmierci Hashladun są dwojakie. Wiemy już, czego ukryta chmara używała do obrony przed koszmarami i gdzie to znaleźć. Kryptoglif. Zestaw run używany przez rój do wywoływania ich magii. Oczywiście, aby go zdobyć, musimy zanurzyć się w straszliwych ciemnościach. Nasz kryptoglif leży na dnie piekielnej paszczy.
No tak. No dobra. Nie chcę się brać jej zleceń. Ogarnijmy kryptoglif, tylko teraz gdzie to jest? Tutaj zlecona moc 800. Mam nawet nadto. Ja muszę przyznać, że ten miotła wydaje śmieszny dźwięk. Zaczęliśmy nazywać trochę między sobą Nimbus.
Okej, dobra, w ogóle jak wam się żyje w tych ponownie upierdliwych czasach? A, myślałem, że zdążę dorwać tego
Jest tuż za mną.
priorytetowca, ale jak nie to... O, tu wam. Jotun. Całkiem fajna broniałka. To jest samotnik bodajże, broń Gambitu. Całkiem fajnie mi się nim strzela, zwłaszcza przez jego perki. On ma tam banitę i magazynek wielobójstwa, z tego co pamiętam. Plus mam perki, wzmocnienia, upgrade'y, jak zwał, tak zwał, pod broń boczną trochę. Ale na razie zacznijmy ten kryptoglif odzyskiwać. O, kiedyś robiłem to z Roliberem, to nie było takie łatwe. Samemu może być różnie. No, pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. Powinno być ok. Jak tylko... O, okej, wczytało się.
Katakumby. Gdzieś w głębi tego opanowanego przez rój labiryntu ukryty jest nasz kryptoglif. Jeśli chcemy dostać się do wnętrza piramidy, musimy go odzyskać. Wiedz jednak, ci, którzy wchodzą w głąb katakumb, często nie powracają. Światło nie dociera do wnętrza tego grobowca.
Nie pocieszasz, Eris. Nie pocieszasz. Dobra, lecimy na ostro. No plus strzał przeciążeniowy w razie jakby był jakiś boss przeciążeniowy, aczkolwiek tu się ich nie spodziewam. Dałem sobie trochę sprzętu z tego przesilenia, ale niewiele poradzę na to, że jednak jest wystarczająco. Wiem, że widziałem tu czarownicę. Się podoba w Jotunie, ma minimalne, ale jednak naprowadzenie pocisków. I fajny dźwięk, to brzmi jak uderzenie o kowadło. Jak go przeładowujesz. Całkiem fajna broniałka, ale troszkę mi zajęło jednak, żeby do niego dotrzeć, bo
Nasze wejście jest tam, po drugiej stronie pieczary.
trochę olałem te wątki czarnej zbrojowni.
Jak widzieliście, Banita wskoczył. To trochę naprowadziło. Tu teraz bardziej widzieliście, że naprowadziło. Chyba nie na to, co chciałem. Dobra. Gilotyna. Mam nasycenie światłem, więc teraz mój pistolecik ma większe obrażenia. Ale nie mam zamiaru go używać na sługi. Na coś większego tym razem. I tu zaczyna się robić strasznie.
Katakumby są zawsze strzeżone, jako że stanowią schronienie dla najpotężniejszej magii roju, w tym dla naszego kryptoglifu. Nie wiemy, co rój planuje zrobić z mocą tak niebezpieczną jak ta, ale nie może im się udać. Mroczne rytuały roju stanowią zagrożenie, na które nie możemy sobie teraz pozwolić. Jeśli ich cele zejdą się z naszymi, jest dla nas sprawą najwyższej wagi, aby ich natychmiast powstrzymać.
No dobra, otwórzcie się wrota. Więc na bank będzie atakować, no właśnie. Nie przypadam, jak coś mi wychodzi z ciemności. Tylko że teraz będą tu następni. Z Jotunem trzeba o tyle uważać, że jednak można się nim zranić. W kurwach do zabić, chyba że taki jest wasz plan. Nie wiem, może jesteście niektórzy masochistami pod tym kątem w grach. Zasadziłem. Dobra. Dobrze, jakoś to idzie, nie jest najgorzej.
Kolejni. No. I tak to działa. Lecimy, lecimy.
To w tych głębinach Crota i jego potomstwo pozbawili mnie wszystkiego, co było mi bliskie. Mojej drużyny ogniowej. Moich przyjaciół. Pozostałam tylko ja. Pokonana i złamana. Poczucie winy jest we mnie silne. Wy też musicie być silni. Naprzód.
O, tych nienawidzę. Największe zło tej gry. Nie trafiłem. A ty się nie teleportuj, nie jesteś Vexem. Jesteś akolitą. Będzie kolejna fala wrogów. Na bank. Ten most wygląda chyba znajomo z...
Piramida. Moje światło. To się znowu dzieje.
A faktycznie jesteśmy obok.
Skupcie się. Piramida odwraca waszą uwagę. To wszystko. Gdy będziecie mieli kryptoglif, teleportuję was stamtąd.
Come at me. Come at me. I dare you. Ale nie ciebie. Shit, shit, shit. Tych wybuchających to ja to akurat nie chcę. Przepraszam was bardzo.
Więcej fantomów, takich jak te, które nawiedzały Eris. Obserwują nas strażnicy bez twarzy. Chcą tylko odwrócić naszą uwagę.
Mam nadzieję, że tylko odwróci. Miejmy nadzieję. Jest kryptoglif.
To kryptoglif. Bierz go!
Nie będzie takie łatwe. Właśnie. Co teraz zrobić? Bo jakoś tak nie ogarnąłem. Dlatego, że chyba muszę iść przed siebie. To mam jakieś punkty. A, coś to muszę pewnie zabić, jak zwykle.
A, no, myślałem, że umarła. Prawie to nastąpiło. One down, one left. Dlatego lubię Jotunka. Próbuję się nauczyć grać z jedną bronią na specjalną amunicję. Chodzi mi to dwojako, ale nie jest najgorzej. A, jeszcze jedna to jest, dobra. Bierzemy kryptoglif. Pieprzamy.
Eris, mamy kryptoglif. Teleportuj nas stąd. Eris, jesteś tam? Uciekać!
Tak jak mówiłem, spieprzać. Tak, to niestety działa. Uciekamy, gdzie pieprz rośnie. Z przeklętymi sługami ja się nawet nie przytulam. Ze zwykłymi nie chcę, a co dopiero z tymi. Zguba z katakumb to jest pewnie ten debuff, który nie pozwala mi użyć mojej super umiejętności. Dobra, mam was. Gdzieś. Chcę się stąd wydostać. Dobra, już jesteśmy na ostatniej prostej. Kryptoglif trochę jej zaburzył magię. Czekaj, dam im odchodniaczka.
Coś chyba zabiłem. <laughs> Nie interesuje to już jednak. Ach, weszliśmy stamtąd.
Strażniku.
Jesteśmy. My i kryptoglif.
Myślałam, że... Przepraszam. Nieprzeniknione ciemności piramidy nie dopuszczały mnie do was. Ale nie wolno nam tracić czasu. Z kryptoglifem w rękach mamy szansę pokonać piramidę. Przynieście go tu, a zrobimy z niego użytek.
Tak jest. Ostatnio myślałem jeszcze nad jakimś innym buildem do czarownika, żeby trochę zużyć jednak ten zapomniany... Czy inaczej, myślałem nad jakimś buildem pod takie, nie wiem, mid-game'owe, pod late-game'owe aktywności. Typu jakieś tam nocne szturmy, coś takiego. Znowu tym stateczkiem latam, tak. I tak myślałem jakoś, jakby użyć jakiegoś tego elektrycznego, ale nie mam żadnego pomysłu, jak to zrobić, żeby to działało. Chyba że po prostu będę miał z broni te przybicia i tak dalej, ale to są tylko dwa rodzaje. Jak trafię na trzeciego jakiegoś tam nagle, to albo zmieniam bronię, albo muszę mieć jakieś umiejętności. Przy na przykład próżniowym mogę mieć tak, ogłuszające na broni bocznej jak teraz, czy jak teraz mam przeciążeniowe, ale mógłbym mieć. Tu mógłbym wziąć sobie karabinek z antybarierową, no i jakaś broń ciężka. I jako Voidwalker, kroczący przez pustkę, mogę mieć granaty te takie przytłaczające. No, przeciążeniowe, jak zwał, tak zwał. Ewentualnie grać ognistym pod na przykład górne drzewko, żeby mieć dystansowy atak. Wziąć perk, żeby mieć ogłuszeniowy atak ognisty wręcz. No i broń jakaś przeciążeniowa i na bariery. A przy elektrycznej?
Czekam na wytyczne.
Chyba że jakąś, nie wiem, musiałbym mieć jakiś dech lewiatana albo coś takiego, żeby to działało. Ale nie mam. Dobra, wróćmy do Eris, skończmy tą misję. To takie moje zagwozdki ostatnio, bo jednak ten elektryczny żywioł jest jakby tak trochę najbardziej zapomniany pod kątem tych aktywności. No cóż, Eris.
Wszystko mi jedno.
Kłamiesz.
Czuć od ciebie odór piekielnej paszczy.
Tak, umyjemy się.
Pancerz przyda się w nadchodzących bitwach. Ale aby wejść do tej piramidy, potrzeba czegoś więcej. Trzy kolejne fragmenty pancerza. Trzy kolejne koszmary.
Ta zaraza już samą swą obecnością torturuje księżyc. Odeślij je do przeszłości, gdzie jest ich miejsce, a w zamian dadzą nam swoją moc.
To teraz co, dostałem budki? Chyba jeszcze nie. Teraz i Phantom Eriany 3 nawiedza mnie razem z pozostałymi. Są ciężkim brzemieniem dla mojego umysłu. Eriana 3, tamten coś tam Sota, to jest drużyna ogniowa, z którą Eris. Śmieszna sprawa, Eris raczej wygląda na Warlocka, ale była kiedyś łowcą. Hunterem. Zaszli do piekielnej paszczy i tam wszyscy z wyjątkiem Eris zginęli, gdzie Eris straciła na przykład ducha z tego z tego co się orientujemy, dlatego chodzi z tą kulką, kamykiem, jak zwał tak zwał. Kryptoglif musi zostać użyty, aby wzmocnić pulpit zaklinania w pobliżu Eris. W połączeniu z oczyszczoną esencją pomoże to w stworzeniu kolejnego fragmentu pancerza pogromcy snów. Wzmocnij pulpit za pomocą kryptoglifu, zanim udasz się na polowanie na kolejne koszmary. Potwierdź. Pulpit, oczyszczona esencja cierpienia, czyli... Tak, dobiłem sobie nawet ponad 100. poziom przepustki.
Przekaż mi swoje.
To tak ciekawie wygląda, coś tak wynurza. Znaczki roju. To interesujące w miarę. Pulpit zaklinania błyszczy magią roju, a to dzięki wyposażeniu go w nowe źródło mocy. Kryptoglif. Pulpit może teraz zmieniać oczyszczoną esencję koszmarów, by stworzyć kolejne fragmenty pancerza pogromcy snów. Ważna wiadomość, nie wiem co to jest, pulpit zaklinania emanuje energią i zapewnia ci sprzęt do walki z koszmarami i piramidą. No są takie słabe. Wymiana. A tak, jestem w międzyczasie w trakcie robienia na boskość, ten karabin wiązkowy, egzotyczny. I ty właśnie musiałem też dać tą misję, żeby móc zrobić to. Przepaska zlecenia. Jeden fantomowy rdzeń. Ale możemy zrobić trochę tak. Teraz mam więcej. Mam ochotę jedno i drugie zrobić. To jest not Eris. Tak. Oby otwieraj skrzynię, kończ patrole, wdrożenie publicznej inaktywności. No dobra, tutaj co? Fantomowe dostaję. No dobra. Mam ponad 20 minut, to będzie w miarę krótsze, ale fabularnie ważne. To by było tyle w tym takim razie. Trzymajcie się ludzie i miłego dnia. I jedna rzecz, jakbyście mieli jakiś pomysł na Na co? A, zabrakło mi słowa. Na jakiś build a la late game'owy dla elektrycznego czarodzieja, czarownika. Dajcie znać, to spróbuję nad nim pomyśleć. Egzotyki mam, sorry za stuknięcie w mikrofon, raczej wszystkie. Brakuje mi chyba tylko tej klaty na tancerza burzy. Że im więcej zabijesz tym takim, że tak wyrażę, imperatorem z Gwiezdnych Wojen, tym więcej zadajesz obrażeń. Chyba tylko tego mi brakuje pancerza dla czarownika. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się następnego dnia. Dajcie do następnego razu. Dajcie znać, czy wam się podobało. I miłego dnia. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi.